Dzień dobry serdecznie, wszystko już jasne, prawie w tym sezonie, bo jeszcze zostały dwa finały europejskie, no i jeszcze jakieś tam detale barażowe, chociażby w Bundeslidze, ale to co najważniejsze, to wiemy i dzisiaj podsumowujemy sobie ostatni raz w tym sezonie podsumowanie piłkarskiego weekendu. Weekendu, który wyłonił nowych mistrzów, albo oficjalnie potwierdził i y, zabetonował ich na y, fotelu lidera. No i odnośnie właśnie tego mistrzostwa to sobie też porozmawiamy, ale tematem będzie potwór Mbappe, co nie zmienia faktu, że wiadomo, o co chodzi.
Mistrzostwo Hiszpanii, jakie to jest piękne. No jedyne czego żal to, że nie można wykupić ubezpieczenia na wypadek drastycznej zmiany w przyszłym sezonie. Ale w sumie dlatego uwielbiamy piłkę. Natomiast na co dzień, na szczęście, możemy wykupić nie tylko O C czy A C, ale też ubezpieczenia podróżne na życie, na mieszkanie i ja wszystkie powyższe ogarniam w jednym miejscu. Wjeżdżam w Rankomat jak Barcelona na fotel mistrzowski. No bo tak rozsądnie, jak trzeba ogarnąć O C albo A C, to nie ma sensu przepłacać albo tracić czas na latanie po stronach. Na rankomat kropka p l w kilka minut widzę wszystkie najważniejsze elementy oferty. Bez ściemy widać nie tylko cenę, ale i co dokładnie dostanę w pakiecie. Pełna kontrola, wybieram najtańszą albo po prostu najlepiej dopasowaną ofertę, kupuję, zero papierów, polisa na maila, no szybko, wygodnie, bez jakiegokolwiek napięcia, a jeszcze możecie zgarnąć cashback. Do zgarnięcia dwieście złotych zwrotu. Kupujesz ubezpieczenie przez mój link, dostajesz es em es a, podajesz dane i pieniądze wracają do ciebie. Cashback działa dla osób od osiemnastego do trzydziestego roku, więc jeśli się łapiesz, to grzech nie skorzystać, bo sam wiesz najlepiej, że dla młodych te ubezpieczenia są droższe. No, jest świetne i praktyczne rozwiązanie i właśnie dlatego od lat wjeżdżam i polecam wam to samo. Link znajdziecie w opisie. Sprawdźcie, zgarnijcie cashback i wracajmy do odcinka, bo o tym mistrzostwie po prostu warto rozmawiać. Mistrzostwie nie tylko w kontekście Rankomatu, ale przede wszystkim Hiszpanii i Barcelony.
Zaczynamy od niszczycieli oczywiście tego ostatniego już weekendu piłkarskiego i zaczynamy od Premier League, a tutaj Newcastle. Newcastle, które może dziękować innej drużynie United, bo Newcastle United nie dał rady, wyręczył ich Manchester United i tylko dzięki temu znaleźli się w top pięć i zagrają w Lidze Mistrzów, bo przegrali u siebie z Evertonem w kluczowej kolejce. To jest niesamowite. Naprawdę byli zdecydowanym faworytem, Everton o nic nie grał, chociaż Everton ostatnio miał formę lepszą, trzeba przyznać, ale nadal no, w kontekście rywali typu Fulham, Southampton czy Ipswich, a nie w kontekście grania na wyjeździe z Newcastle, które tutaj walczyło o Ligę Mistrzów, więc to jest gigantyczna wtopa, ale zerknijmy ogólnie, jak to się zakończyło. Liverpool to już wiedzieliśmy, że będzie pierwszy, Arsenal wiedzieliśmy, że będzie drugi, Manchester City po tym katastrofalnym sezonie trzecie miejsce.
I tak w tabeli nie wygląda to źle, ale sezon wiadomo, bez trofeów. Chelsea, która wygrała w bezpośrednim meczu o ten awans do Ligi Mistrzów na wyjeździe z Nottingham Forest, więc uważam, że to jest też bardzo dobry sezon, jeżeli chodzi o Chelsea. Takie dokładne podsumowanie to jeszcze będę robił oczywiście osobno od każdej ligi, no ale tak na szybko. I Newcastle właśnie, które awansowało. Dlaczego? Bo Aston Villa przegrała na wyjeździe z Manchester United. Na papierze ktoś by powiedział nic dziwnego, ale biorąc pod uwagę przebieg tego sezonu, to Aston Villa była tu zdecydowanym faworytem, nie pewniaczkiem, bo jednak wyjazdowy mecz i ten kurs tam był około jeden sześćdziesiąt pięć, ale jednak. No i Nottingham Forest, niestety ta końcówka sprawiła, że nie załapali się do Ligi Mistrzów, ale i tak myślę, że sezon mogą uznać za rewelacyjny, chyba wszyscy poza prezesem tego klubu. No ale nic, inni niszczyciele. Przenosimy się do Serie A i tutaj uwaga, Lazio. No gigantyczna wpadka. Gigantyczna wpadka, która sprawia, że wypadają poza szóstkę, przegrywają u siebie z Lecce i wyprzedza ich przez to i Fiorentina, no i w zasadzie tylko Fiorentina, to oni się zamieniają z nimi miejscami w tym momencie. No ale to jest nie jedyny niszczyciel, bo jeszcze do niespodzianki doszło w meczu Bolonii z Genuą. Bolonia też mogła mieć sześćdziesiąt pięć punktów na koniec, ale ostatecznie przegrała jeden do trzech u siebie. Zobaczmy na tabelę. Napoli mistrzem Włoch. Wiemy to już chwilkę przed weekendem grali, grali tą mistrzowską kolejkę Napoli i Inter. Napoli wygrało z Cagliari. Inter też wygrał swój mecz z Como, ale nie zmienia to faktu, że to Napoli zdobywa mistrzostwo Włoch. Na trzecim miejscu Atalanta, która w tej kolejce przegrała pa- z Parmą. Juventus. Jezu, co przeżywać musieli kibice w tych ostatnich sekundach kolejki, biorąc pod uwagę, że, znaczy no minutach może przesadzam, ale jednak drżeli o ten awans do samego końca, bo remis z Wenecją, który się długo utrzymywał, sprawiał, że to Roma była w Lidze Mistrzów. Ostatecznie Roma po genialnej rundzie i Lara Ranieriego tutaj pokłony muszą lecieć. Roma na miejscu piątym, Roma się fazą ligową Ligi Europy będzie musiała zadowolić, a Juventus wchodzi do Ligi Mistrzów i myślę, że to należy uznać za sukces. Fiorentina, jak mówiłem, szósta, A C Milan ósmy. No gigantyczne niezadowolenie, jeżeli chodzi o kibiców. Mocne protesty też, informacje do właścicieli, żeby już sobie odeszli. No w dużym, w dużym dołku jest na pewno Milan i to jest, to jest pewne. Z niszczycieli to wszystko, ale przejrzyjmy sobie jeszcze resztę. Pomijamy ligę, pomijamy Bundesligę, bo to już sobie omawialiśmy. Zerknijmy na La Liga po ostatniej kolejce. Barcelona, wiedzieliśmy, że jest mistrzem. Real Madryt kończy z czterema punktami za nią, ale zobaczmy, sto dwa gole strzelone. Ta bariera stu goli znowu przebita i to jest naprawdę kapitalny wynik, który należy docenić. Atletico trzecie, Athletic Club czwarty, Villarreal piąty i to jest ta piątka, która zagra w Lidze Mistrzów. Dalej mamy Betis i Celtę w Lidze Europy i Rayo Vallecano, które tutaj też, no powiem szczerze, wysoko. Ósme miejsce też zakwalifikuje się do Ligi Konferencji. Niestety Najgorsza wiadomość, Espanyol był o tyle, żeby spaść z ligi, ale nie spadł. To, co jest zaskakujące, to Sevilla i Girona, które mają jeden punkt nad strefą spadkową. Kolejno ostatnie i przedostatnie miejsce, które pozwalało się utrzymać w La Liga. Niesamowite to jest. No i musimy też zawitać do naszej rodzimej ekstraklasy. Gratulacje. Gratulacje dla kibiców Lecha Poznań, bo to świętowanie, które było widoczne, no w pełni zasłużone, tym bardziej, że naprawdę w tej końcówce, no jeszcze trzy kolejki temu wydawało się, że to jest niemożliwe, żeby świętowali mistrzostwo, ale Raków, wpadka z Jagiellonią, wpadka z Koroną i właśnie Raków kończy na drugim miejscu, Lech pierwszy, mistrz Polski. Mówię, pod kątem tego, że ci rywale potencjalni są łatwiejsi do wylosowania na papierze, jeżeli chodzi o Lecha, to dla nas ogólnie jako Polaków, biorąc pod uwagę te współczynniki i tak dalej, to jest lepsza wiadomość, że to Lech wygrał, ale oczywiście no nie tak się patrzy, nie? No, kibice Rakowa mogą być niepocieszeni, ale no z takiego egoistycznego punktu widzenia polskiego kibica, gdzie te punkty rankingowe są istotne, no to to rzeczywiście jest e, dobra wiadomość. Raków będzie grał w kwalifikacjach do Ligi Konferencji. Tak samo Jagiellonia na czwartym miejscu, Pogoń Szczecin, bezpośredni mecz, też, też kapitalne widowisko Jagiellonii z Pogonią i to wyrównanie dające to Jagiellonii właśnie trzecie miejsce. No Legia niestety w końcówce też jeszcze nie zdołała pokonać Stali Mielec u siebie, no ale ten puchar pozwala im też grać w europejskich pucharach już bez Gonzalo Feio. Oficjalnie się rozstali. Różne doniesienia e, mówią o tym, że powodem jest fakt, że ponoć dostał kontrakt, ale nie chciał go podpisać, domagał się zmian. Ponoć się wkurzyli w Legii. Mówię, to są doniesienia medialne, nie moje. <laughs> Przełomowe, co? Nie spodziewaliście się tego. No i jest, są poszukiwania nowego trenera. Co ja o tym myślę? Dla projektu sportowego uważam lepiej, gdyby była ciągłość, ale ten trener miał swoje jakieś takie zachowania, przywary, które mi niespecjalnie się podobały, więc z tego punktu widzenia to rozumiem i nawet powiem szczerze, pff, pod tym kątem to jest dobra wiadomość. No i Cracovia na szóstym miejscu, spada Stal, spada Śląsk, spada Puszcza, ale mówię, podsumowanie sezonu poszczególnych lig jeszcze sobie zrobimy. Przechodzimy do Polaków na plus i minus. Zaczynamy od Nikoli Zalewskiego, bo tutaj we włoskiej prasie są artykuły, już wam mówię, Marcin Nowomiejski do, donosi, że dzisiejsza gazeta pisze, że Zalewski jest najlepszy, apelują o to, żeby częściej grały jako trekartista, tu cytuję oczywiście, i sugerują, że powinien wystąpić też w finale Ligi Mistrzów, więc widać, że to, co sprawiało, że mieliśmy sporo obaw, jeżeli chodzi o tego Zalewskiego, czy on tam będzie miał dużo szans i tak dalej. Okazuje się, że wychodzi to naprawdę dobrze. Śmiem stwierdzić, że lepiej niż w przypadku Piotra Zielińskiego, gdzie oczywiście, żeby było jasne, nie dopatruję się tu jakiegoś dramatu i tak dalej, ale jednak wydaje się, że ta, te szanse troszkę lepiej wykorzystuje sobie Zalewski. Na minus, ale tylko na bazie doniesień medialnych mamy informację o Frankowskim.
bo doniesienia medialne z Turcji mówią o tym, że będą szukali innego prawego obrońcy, co nie byłoby fajną wiadomością, ale mówię, traktowałbym to z dystansem. Z drugiej strony na plus, że szukają Kozłowskiego, ponoć, że upatroli, upatrzyli sobie w nim tego młodzika, który mógłby być fajnym talentem, fajnym piłkarzem wchodzącym, spełniającym tam te wymogi wiekowe, które tam też, tak jak u nas, że musi być tam iluś piłkarzy w jakimś wieku, więc tam w Turcji też się dzieje i ponoć właśnie stawiają tutaj, chcą postawić na Kozłowskiego, ale mówię, i w przypadku Frankowskiego i Kozłowskiego to są tylko doniesienia medialne, więc radzę z dystansem to traktować, ale informuję. Piątek, tutaj już doniesienia Tomasza Włodarczyka, że praktycznie pewny jest już trzyletni kontrakt z Al-Duhail, czyli Katar bodajże, no gdzieś tam Bliski Wschód, słuchajcie, zapłacą dziesięć milionów euro ponoć, jeżeli chodzi o Piątka, najlepiej sprzedawany polski piłkarz w ogóle w historii, biorąc pod uwagę sumę, sumę pieniędzy płaconych. No i pewnie dobrze tam zarobi, więc taka sytuacja. I na plus jeszcze Fabiański, który dostał w tym ostatnim meczu swoją szansę, pograł, nawet pobronił, więc raz jeszcze brawa za całą karierę i za no wszystkie te emocje, których nam dostarczył. Ostatni raz w tym sezonie Nel jak Robercik wszedł, zagrał, ukąsił dublet. Oczywiście yy, walka o koronę króla strzelców była praktycznie nierealna, no bo musiałby tam nastrzelać siedem bramek, jeżeli chodzi o, o ten mecz na wyjeździe z Athletic Clubem, ale umówmy się, wpierdzielenie dubletu jest wynikiem. Ja go oceniam na piątkę, tak, zmarnował jedną fantastyczną sytuację. Powinien na początku drugiej połowy zdobyć hat-tricka, nie trafił, ale umówmy się, że jeżeli dajesz dwa trafienia w pierwszej połowie na tak trudnym terenie, gdzie do tej pory Athletic Club przegrał u siebie w tym sezonie tylko raz, znaczy do tej pory, to już się teraz druga porażka i koniec sezonu, ale to pokazuje, że na trudnym terenie Lewy zachował zimną krew, przy drugiej bramce świetnie ustawiony, miał jeszcze jedną szansę, ale ostatecznie dogonił go też rywal i tylko rzut rożny, ale tak czy owak myślę, że z tego występu może być zadowolony. No, Szczęsny Fumador nie zagrał, szansę dostał Wojciech Szczęsny i Iñaki Peña. Ja to szanuję naprawdę Flika za, za takie rzeczy, za takie detale, że, że potrafi nawet w takim momencie z bramkarzem, gdzie nie po drodze mu było, powiedzmy to sobie szczerze, docenić go, dać mu taki miły gest w kontekście tego ostatniego meczu i naprawdę to pokazuje, że ten gość jest wspaniały w tym, co robi i jest odpowiednim człowiekiem na odpowiednim miejscu. Na dokładne podsumowanie sezonu zapraszam już w środę, gdzie będę odnośnie Flika analizował mój filmik, którego do tej pory jeszcze nie oglądałem po raz drugi od czasu nagrania. Moje oczekiwania w jego kontekście będziemy omawiali, patrzyli na bieżąco, jakie miałem oczekiwania, jak to się skończyło. Sam jestem ciekawy, tylko który to był link w zasadzie, ale chyba, chyba, chyba tam się tak nazywa nawet. Nieważne. Beka tego weekendu, moi drodzy. Trener Lecha Poznań, ale to jest taka pozytywna beka. Wyszedł na konferencję i podziękował dziennikarzom za pracę i, i, i cytuję, chociaż gówno rozumiem z waszych tekstów o mnie i o Lechu, doceniam nasze spotkania na konferencjach, podoba mi się czas, który tu spędzamy, więc yy, ogólnie sporo związanych z Lechem świetnych wyszło treści i wrzut, wrzutek social mediowych.
i jakichś tam relacji, na przykład reporter Dobrasz z, z meczyków też. Link macie w opisie, zobaczcie sytuację, bo śmieszna, chodzi tam na tej fecie, pyta, czy ktoś ma coś do picia, dają mu kole, pije kole, no i tylko podsumował, że to nie jest zwykła kola, no wygląda to, to śmiesznie. Mega fajna atmosfera, dużo genialnych obrazków, właśnie jakichś wrzutek, albo takie nawiązań do mokrej szmaty, którą miał dostać Lech, a ostatecznie wrzucili filmik, jak mokrą szmatą przecierają puchar za Ekstraklasę. Dużo, dużo dobrego, ale też fajnie na przykład Legia podziękowała i też Lech później się do tego odniósł. Dużo pozytywnej atmosfery, dużo uśmiechu, ekstra. Naprawdę fajnie to wygląda. Szczęsny versus Lewy to troszeczkę wracamy do tego, co było kilka dni wcześniej. Pewnie większość z was widziała, jak nie, też macie link w opisie, jak Szczęsny na treningu daje fangę Lewandowskiemu, aż go nokautuje. Oczywiście jest to ustawka obu, obu zawodników, ale wyglądało to naprawdę śmiesznie i żartują ludzie, że to przestawiło Lewemu znowu celownik na tej końców, na tej końcówce sezonu. United płaci. Kurde. Yy, to jest gówno news, żeby była jasność, bo nawet sama tutaj redakcja Devil Page yy, podająca te informacje daje tutaj tiera trzeciego, więc ale dałem to, bo nawet jeżeli w to nie wierzę, czyli w informację, że Adidas, że Adidas dostanie od United dziesięć milionów funtów za to, że United nie dostało się do Ligi Mistrzów, daję to, bo to brzmi tak kuriozalnie w kontekście tego klubu, że mnie po prostu rozbawiło. I dlatego wam o tym mówię, że była taka plotka. Ja w to nie wierzę i tak United natraciło tyle pieniędzy, nie awansując do Europy. To jest, to są dziesiątki milionów, nie dziesięć milionów, tylko dziesiątki milionów, jak nie w setkach, zależy gdzie by tam zaszli. Więc to jest... No ale mówię, rozbawiła mnie ta plota. Rzadko która plota wywołuje u mnie uśmiech, a ta rzeczywiście była śmieszna. No i na koniec fantastyczne, fantastyczna zagrywka Betisu przed fin- finałem Ligi Konferencji. Wrzucili grafikę, gdzie wiecie, yy, zwycięzcy Carabao mają ptaka w herbie, zwycięzcy F A Cup ptak w herbie, zwycięzcy Europa League ptak w herbie, zwycięzcy Premier League ptak w herbie i Real Betis zmienił ten swój herb, gdzie w tym środkowym kółeczku też dali ptaka. Możecie też sobie to zobaczyć, ten post w komentarzu. Meczem weekendu wyjątkowo. Być może nawet to jest najsłabszy mecz spośród całego sezonu, jaki wybieram, ale biorę pod uwagę stawkę i to jest mecz o awans do Premier League. Sunderland wraca do Premier League po golu w samej końcówce. I też fajna historia, bo to jest gol Tomiego Watsona, który przechodzi do Brighton i spełnia takie swoje marzenie, że tym golem jeszcze daje Sunderlandowi awans, więc bardzo fajna historia, no ale też sam fakt, że w końcówce ta bramka pada, te emocje na pewno podkręcone do maksimum, więc chociażby za to wybieram ten mecz jako mecz weekendu, no bo też się nie oszukujmy, to jest niezwykle istotny. Jedna z najsilniejszych, pewnie i najsilniejsza liga, marka uznana, yy, która na ten powrót już czekała parę lat, więc tym się kierowałem, ale też nie znalazłem jakiegoś takiego meczu, który by sprawił, że o, to jest kapitalne partidazo, to będziemy promować. Nie znalazłem, ale dawajcie znać w komentarzach, może coś rzeczywiście przegapiłem. Szybka statystyka dotycząca krótkiej piłki. Kuchy zaliczył trzysta pięćdziesiąty występ w barwach Legii Warszawa. Zdziwieni? Okazuje się, że został wpuszczony w końcówce meczu już tego ostatniego ze Stalą, bo on był sprowadzony do klubu, żeby w rezerwom pomóc tam w, w uzyskaniu dobrych wyników. Jak to wyszło, no to to już tam y, trzeba by sobie sprawdzić, ale no chyba różne są opinie, bym powiedział. Ale legendą klubu jest, e, niekwestionowaną, okrągłą liczbę trzystu pięćdziesięciu meczów wykręcił sobie, bardzo miły uważam gest. Saint-Gilloise, i tu ciekawostka, zdobywają Mistrzostwo Belgii po dziewięćdziesięciu latach i uwaga, asystentem w Saint-Gilloise jest Artur Kopyt, moi drodzy, Polak, więc też taką ciekawostkę tutaj wygrzebał Rafał, który pomaga mi w researchach. Super sprawa, no i po dziewięćdziesięciu latach wygrać mistrzostwo, tym bardziej, że byli no już w ostatnich latach blisko, chyba dwukrotnie na drugim miejscu kończyli, no ale udało się. W przeciwieństwie do Zagrzebia, w ciągu ostatnich dwudziestu lat osiemnaście razy mistrz Chorwacji, co sezon przez siedem ostatnich sezonów i teraz wywalają się na buźkę, znowu nie będą mistrzem Chorwacji, co je się zdarza, jak widzicie, wyjątkowo rzadko, totalna dominacja ligowa. Jeżeli chodzi o nasze podwórko, no to mamy króla strzelców Eftimis Koulouris, dwadzieścia osiem goli. To jest wynik, który ostatnio, którym poszczycić się mógł Nikolić, ale to było, kurde, no z dekadę już temu, jak ten czas leci, to jest przerażające, chyba z dekadę. Więc tak, Polaków w tej klasyfikacji strzelców w Ekstraklasie, no niestety próżno szukać, daleko się tam znajdowali, no ale no życie. Yamal Dribbler, słuchajcie, statystyka udanych dryblingów we wszystkich tych najmocniejszych ligach wygląda tak, że najwięcej dryblingów ma siedemnastolatek. Yamal dwieście dwadzieścia cztery. Na drugim miejscu sto pięćdziesiąt pięć, więc zobaczcie jaka przepaść, to jest praktycznie siedemdziesiąt dryblingów udanych więcej ma Doku. Vinicius sto trzydzieści cztery, więc już w ogóle dziewięćdziesiąt dryblingów mniej w przestrzeni sezonu i pff, to jest moim zdaniem mega gruba, mega gruba statystyka pokazująca no talent tego gówniarza, nie oszukujmy się, to jest genialny piłkarz i co do tego w ogóle nie ma wątpliwości. Tak jak genialnym jest Antonio Conte trenerem, jeżeli chodzi o Serie A. dwa tysiące jedenaście dwanaście Scudetto, dwanaście trzynaście Scudetto, trzynaście czternaście Scudetto, dziewiętnaście dwadzieścia drugie miejsce, zepsuł się, ale dwadzieścia dwadzieścia jeden Scudetto i teraz dwadzieścia cztery dwadzieścia pięć Scudetto w Serie A. No przyznacie, że jest to popieprzona statystyka, jeżeli chodzi o tego trenera. Gratulacje, gratulacje, ale coś z nim jest wokół niego, że nawet w tym Napoli teraz i ta jego historia o tym odejściu z Napoli To wszystko sprawia, że coś tam, nie wiem, czy to kwestia relacji yy, międzyludzkich, czy trudnego charakteru, nie wiem. Robotę swoją wykonuje świetnie, ale rzeczywiście, jeżeli chodzi o dogadywanie się, to wygląda, no powiedzmy sobie szczerze, średnio. I Kvaratskhelia też do odnotowania, że on zdobywa w tym sezonie dublet. Zdobywa mistrzostwo z P S G i zdobywa mistrzostwo właśnie z Napoli, bo przecież przechodził tam w okienku zimowym. Jedenastkę weekendu widzicie na ekranie. Zawodnikiem znowu nie Sorloth, który znowu tym razem hat-trick, yy, warto byłoby docenić, ale jednak stawiam na Scotta McTominaya, M V P Serie A, człowieka, który odchodzi z United, zostaje najlepszym zawodnikiem Serie A, kluczowym dla Neapolu w kontekście mistrzostwa, najwięcej przebiegniętych kilometrów, kluczowe bramki, tutaj również na jeden do zera to on otworzył wynik nożycami. Nie mogę inaczej. Takie wyróżnienie, oczywiście podsumowanie całego sezonu, tak jak wam powiedziałem już wielokrotnie, będzie. Osobno zobaczymy, czy on będzie u mnie M V P całego sezonu ogólnie w Europie, ale tutaj na pewno dzisiaj go daję. A bramką daję Gundogana. Zobaczcie sobie, taka fajna, trudna technicznie przewrotka, kiedy stał bokiem, odwraca się, strzela jeszcze od poprzeczki. Naprawdę, naprawdę świetnie to wyszło. Wszystkie linki znajdziecie w opisie, jeżeli chodzi o jedenastkę, jeżeli chodzi o bramkę weekendu. A ja chciałem tylko w temacie poruszyć bardzo trudną sprawę. Kylian Mbappé, moi drodzy, uważam, jest totalnym potworem. Słuchajcie, pod koniec października tabela klasyfikacji strzelców wyglądała tak, pod koniec października, że Lewandowski miał czternaście bramek, dwie asysty, Kylian Mbappé sześć bramek i jedną asystę. I pamiętamy, jaka wtedy była mucka o tym transferze Mbappé, o tych jego skandalach tam szwedzkich jeszcze wtedy, o tym, że się nie odnajduje, że ta współpraca wygląda źle i tak dalej, i tak dalej. Uważam, że jedną z gorszych wiadomości jest właśnie to, i to świadczy o największych piłkarzach, a takim niewątpliwie jest Kylian Mbappé, że on dźwignął się. No i teraz możemy mówić, że powinien być zawieszony i nie powinien grać po tamtym brutalnym ataku, ale pomijamy te kwestie wszystkie, bo to wiadomo, jak to jest z sędziowaniem, nie, nie zwracajmy na to uwagi. Grał i strzelał, grał i robił to doskonale. Kylian Mbappé na koniec wykręca wynik trzydziestu jeden goli, mając tak gówniany start, gówniany pod kątem strzeleckim. Zostaje zdecydowanym liderem drużyny w tym swoim nowym premierowym sezonie. Strzela bramki kluczowe, jest niezwykle ważny w kreacji, jeżeli chodzi o tą końcową tercję, jeżeli chodzi o szukanie przewagi, jeżeli chodzi o robienie przestrzeni. Jest niesamowicie zrywny, szybki, odskakuje rywalom, precyzyjny strzał z dystansu, dobre wykończenie. To jest piłkarz i teraz zaryzykuję twierdzenie, że w przyszłym sezonie jeszcze za, o Boże, za przecież Xabiego Alonso, z Trentem, który tam będzie dogrywał zamiast Wrzutkeza. Uważam, że trzydzieści pięć goli w samej La Liga to jest coś, co będzie tak, jeżeli będzie oczywiście zdrowy, nie? Mówimy o, o Mbappé, który jest zdrowy. Uważam, że Real Madryt będzie miał przez najbliższe lata giganta, który będzie regularnie w La Liga strzelił, co, strzelał te trzydzieści bramek przynajmniej i będzie kluczowy. I tak uważam, że jak już nastrzelał Barcelonie mnóstwo goli, tak nastrzela ich więcej, bo to jest, słuchajcie, piłkarz genialny. Takich piłkarzy mamy co sezon praktycznie kilku, nie? To, to możemy sobie wymieniać Salaha, możemy sobie wymieniać Mbappe, możemy sobie wymieniać pewnie Yamala, który teraz też do tego grona wchodzi i tak dalej, i tak dalej. Z tym, że Mbappe jest piłkarzem niezwykle, to jest i dobra, i zła wiadomość. No, dobra jest taka, że on jest w sile wieku, dwadzieścia sześć lat, pięć siedem lat na najwyższym poziomie go czeka, w zależności jak się będzie trzymał, ale no jest mega profesjonalista, więc mega poziom będzie raczej oferował, to po pierwsze. Po drugie, do, zła wiadomość, mówię dobra, zła, dobrze, że nie trafił do tego Realu te trzy lata wcześniej, czy, czy, czy cztery, bo przynajmniej tyle oszczędził, ale to jest przerażające. Pytanie, jak właśnie Xabi będzie to ustawiał, ale to jest na tyle inteligentny trener, że na sto procent wie, jaka ma być rola Kyliana Mbappé w tym wszystkim i co do tego nie powinniśmy mieć wątpliwości, że Francuz będzie liderem projektu. Nie wierzę w jakikolwiek inny scenariusz. Vinicius oczywiście piłkarz genialny, jasne, Bellingham. Myślę, że najważniejszy to może być piłkarz też Realu ogólnie, no ale sami widzicie, no wymieniamy tych zawodników, dopchają tam jeszcze teraz Trenta Alexandra-Arnolda i z tematu weekendu, który nazywa się Mbappe jest potworem, zaraz przejdziemy do tego, że w ogóle Real Madryt będzie znowu totalnym potworem. Tak, mówiło się już o tym, że tak będzie w tym sezonie, ale jednak i sytuacje z kontuzjami i tak dalej sprawiły, że wyszło jak wyszło. Na pewno będą podrażnieni, na pewno będą odmienieni pod wodzą Xabiego Alonso, ale dobra, na przewidywania to jeszcze przyjdzie czas. Na pewno trzeba pochwalić to, jak szybko zaczynają działać na rynku, na pewno trzeba pochwalić tego kurde Francuza, że no wszedł na ten poziom, którego wszyscy się od niego e, oczekiwali. No ostatnie kolejki, gol z Barceloną, dwa z Celtą, trzy z Barceloną, bo tam jeden to z Copa del Rey, jeden z Majorką, jeden z Sevillą, dwa teraz z Realem Sociedad. No i cyk. Tak się wygrywa Króla Strzelców. Niestety Lewy kontuzjowany w tej końcówce. No i ten wyścig przegrał. Dawajcie znać, co wy z tego sezonu najbardziej zapamiętacie i najważniejsze, dawajcie znać w komentarzach, co chcielibyście w podsumowaniu sezonu, żeby najbardziej, najważniejsze było, żeby ująć, co przeanalizować. Taki odcinek wam przygotuję, być może uda się usiąść z Bolkiem, zrobić to w formie co za typów. Dawajcie znać, jakbyście chcieli, oczywiście typować nie będziemy, bo nie ma co, no ale jakoś sobie tam to podsumujemy. Dawajcie znać, widzimy się w komentarzach. Dziękuję serdecznie po raz ostatni w podsumowaniu piłkarskiego weekendu, ale materiały cały czas na kanale. Wkrótce wam powiem, jaki jest plan na te wakacyjne okresy. Pa, pa.